Oh. Suta. Suta. Dobra, lecimy freestyle, muszę tu sobie monstera wziąć Elo! Elo, stary leży na jepany na wersalce Twoja stara nieśli pierogi w siatce Elo, Elo, 320, 0 Kurwy fakery, ty co się tutaj śmieją. AMG, AMG twoja stara kurwa kręci tu jak na DVD. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, kurwy mokną. Lubię kurwy, lubię samotność. Elo, Elo, streamer na facebook.